Witam Was, dudziaki. Piątek. Ja jadę teraz po Oliwkę. Skończyła już na szczęście test w tym tygodniu, ostatni, bo jeszcze ma następny tydzień oczywiście testów. Yy, chyba w czwartek i w piątek. Jadę po nią, jadę po jej koleżanki. Dziewczyny jadą się zrelaksować, może nad y, zatokę pojedziemy, a może gdzieś na spacer do Village, czyli bardzo blisko Siesta Key, takie miasteczko kiedyś Wam pokazywaliśmy. Zobaczcie, jakieś sępy. Widzicie? Widzicie, jakaś padlina tutaj gdzieś jest. Jakieś zwierzę. No. A, i tam jest ich pełno. O, i tutaj. I czekają na jakieś konsumpcje. I tam jeszcze. O, no, potrzebne są, widzicie. Jesteśmy teraz w Taco Bell. Są dziewczyny też. Zobaczcie. Jest Oliwka, są jej koleżanki. Um, and what's your name?
My name's Derek. Taco Bell forty-one Clark, Clark Road.
<laughs> It's good for you?
Florida is good.
Okay.
This is going on YouTube.
Oh, hey. <laughs>
Oh my God.
Tell them about the store where we at, Clark Road.
Tell us about the United States.
Well, yeah.
Do you like live here? Are you American or?
I'm American, yeah. I actually come from uh, Washington State, though, two thousand nine hundred miles away from here.
Okay, and why, why you came here?
I did not like where I live.
<laughs>
Um, I like Florida, to be honest. It's beautiful.
Uh-huh. Yes.
Uh, it's got a nice weather, nice, nicer weather than I had, and I like the ocean.
Uh-huh. Yes, yes. So.
Got good beaches. Real good beaches.
We got the best beaches. What are you talking about? We got the number one beach in America.
But I can't swim.
<laughs> I can swim.
<laughs> Taco Bell is good.
Taco Bell is good.
<laughs> Okay.
Hi, Ducky. I'm back again.
Yes.
Hello.
<laughs> Okay, bye.
Okay, bye guys. We're going to the bye. Bye.
Hey, YouTube, what, hey, what, what's the channel?
Ducky.
Dutki, yes.
D U T K I.
But it's Polish, hey.
It's Polish.
You, you're not gonna understand this because it's Polish. It's language. Language is different, you know.
I just want to see myself on T on the camera.
<laughs> Ah, okay.
I ain't want to understand what they said. I just want to see myself.
<laughs>
I look good.
Oh, cool guy.
It's at Ducky.
Okay, idziemy dalej.
You want to take the other tacos?
Let's go.
Oh, there's other tacos. Do you want to take them or throw them away? No, no, they're gonna sit in the car though.
How are you doing, Lauren?
I'm good.
Do you think so? This is crazy place? Taco, Taco Bell is crazy place.
Yes. <laughs> Yes.
<laughs>
Crazy dude. Bye.
See y'all. Y'all enjoy.
Bye.
Thank y'all for Taco Bell.
Have a good day.
<laughs>
Oh my god. I love Taco Bell. I love it's. <laughs> I'm just like, it's so weird because like on YouTube I see people go to places and I'm like, oh, but now we're like we're living in it. Like we're living in being it's so weird. I don't know. It's cool.
So funny.
Wow, I want to be friends with all of them.
Never seen you in a dress
I got <laughs>
<laughs>
I got so scared, I was like,
I mean, first we're going to the village and then we're going to the beach. Kocham cię.
Kocham.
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 Cię.
Cię.
Kocham cię.
Kocham cię.
Kocham cię.
Kocham cię.
Kocham cię.
Kocham cię.
<laughs>
Can we do it?
<laughs>
You you have the same accent in Polish that like I have in English.
Yeah.
<laughs>
Yeah, like it's like just so cute, like,
like somebody can hear that, you know? It's not it's not right.
What does it sound like when you hear, like when you were like you didn't know English?
Does it sound like blah, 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 blah?
Like what does it sound like? You're Polish
when people are talking and, and, and you didn't know English yet.
English sounds for me like you have inside your mouth potato and you're doing like
And you're, like, talking with it.
<laughs> But for now, no. But you know, probably if you don't know any word in English, how Polish sounds like.
Yeah. Polish just sounds like no, it sounds exactly how it's like said.
it sounds like
Like it's like you know what I mean?
Okay, say something in Polish.
The hardest word for uh, for foreign la language.
What is it?
It's like chrząszcz brzmi w trzcinie.
Chrząszcz. Even I can't say it.
What does that mean?
Chrząszcz
brzmi
What does that mean?
There's like a bug and it's like hide in the bush. And <laughs>
<laughs>
What?
Yeah, like <laughs> Yeah.
there's a bug in the bush. Really?
And it's like, no, it doesn't mean like <laughs>
Making sound in a bush.
Hiding in a bush and like making sound.
What?
Well, that sounds like um, like, um, gibberish.
like you know, Like what?
Gibber. It sounds like gibberish.
It sounds like you're trying to make up words. <laughs> Like I love it's so pretty though. Like the language is pretty, I think. But
I can't pretend it, can't pretend, oh no. Whoa. I can't pretend it, can't pretend it.
O, widzicie, to jest to miasteczko, o którym ja wam mówiłam.
Me too.
Taka nadmorska osada. Może tutaj, co?
Yeah.
O. They leaving.
Bye, we're going. <laughs> We're gonna call you when we're gonna get to the beach.
Okej.
Bye.
<laughs>
Bye.
It don't feel right. You say I'm out my mind, that I'm paranoid Full of jealousy.
To ja lecę się opalać troszkę, chociaż już jest popołudnie. Myślę, że może być całkiem nieźle i przyjemnie, bo nie jest tak bardzo gorąco. O, zobaczcie, prawie, prawie taka sama widokówka jak z intra nowego mojego. Co jakiś czas lubię zmieniać intra, bo też mi się nudzą.
If you were to leave me, I will be fine. You know I don't need you wasting my time.
Jesteśmy na pięknej plaży Siesta Key. Dzisiaj nie spaceruję, nie chodzę wzdłuż brzegu, także myślę, że nie dostrzeżemy delfinów. No ale macie je w intro cały czas, także one cały czas pływają dla Was.
Can't deny it, 'cause this feeling's way too strong. So if I turn to leave, oh, don't you question me. No, you ain't gonna play me twice. No, no, I gave you honesty, but you ain't none for me. I can't pretend it don't feel right.
Odczuwam bardzo pozytywny wpływ zamieszkiwania tutaj bardzo blisko wody. Zaczęłam się zastanawiać nad tym, oczywiście, no i jak zawsze sięgam po jakieś różne publikacje psychologiczne czy naukowe, ogólnie naukowe. I powiem Wam, że doczytałam się takich fajnych badań przeprowadzonych przez profesorów w Nowej Zelandii i okazuje się, że najnowsze badania z dwa tysiące szesnastego roku, no może jeszcze są nowsze, ale doszukałam się takich, mówią o tym, że mieszkanie w terenach podobnież zielonych też ma bardzo duży wpływ na zdrowie psychiczne człowieka, ale dość duże benefity przynosi zamieszkiwanie na terenach przybrzeżnych, tak? Przy morzu, przy oceanie. Bardzo ciekawe, bo jakby z praktycznego punktu widzenia ja to zauważam, bo naprawdę czuję się taka zrelaksowana tutaj, wypoczęta. Jakość życia w Płocku, a jakość życia w Sarasocie ma naprawdę w ogóle inny wymiar. Tutaj nie ma czasu, żeby być długo smutnym. Ja jestem bardzo wdzięczna temu, że tu jestem. Jestem wdzięczna Bogu, bo kiedyś tam się pytaliście, czy ja wierzę w Boga. Oczywiście, że wierzę w Boga. Wierzę w Boga jednego, który jest jeden na tym świecie. Jest ogromną energią pozytywną, dobrą, transcendentną. Więc w takiego Boga wierzę i jestem bardzo wdzięczna za to, że mogłam znaleźć się w miejscu, w którym po prostu chciałam być. Kurczę, po prostu uwielbiam. Wolę morze niż góry. A nie wszyscy tak mają, wiem o tym.
Twisted truth, deja vu. And I've been down this road 'cause we've been here before.
They back. Are you going to swim?
Oh, you have my walking was awful.
Yeah, we're gonna go
I vlog.
<laughs> Look at this, the wedding is ready. The bride is coming. Do you see the bride?
I don't see her.
Czy chcielibyście mieć taki ślub na plaży?
Oh, when you kiss me, when you hold me, I can feel your touch Cold, try to fight it, can't deny it. Now I know the flame has gone. If you were to leave me, I would be fine. No, I don't need you wasting my time.
Okay, let's go coming.
Try to fight it, can't deny it, 'cause this feeling's way too strong.
Yes!
So if I turn to leave, hold on, you question me.
No i zobaczcie, tak wygląda panna młoda i pan młody. O, ta piękna piosenka. Już właśnie się pocałowali. Over the rainbow.
I can't pretend it, can't pretend, oh no. Whoa.
Zobaczcie, kochani, co mam z tyłu, jaką mam piękną tapetę dla was specjalnie. No tak, mają frajdę na plaży i piękne pamiątki. <laughs> Jak fajnie. <laughs> Tak długo. Um, they waiting for so long to get a picture. And now we...
Okay, should we go say congrats? Yes, let's go. Are we going up to her?
<laughs>
Yes. Oh my god. Yeah, the husband gave us a thumbs up.
Ah.
Oh no, Olivia, come stand right here next to him.
I can't pretend it, can't pretend it, don't feel right. No, don't feel right. I can't pretend it,
Okay, we got it. Okay.
What are you doing?
Wait. <laughs> I like his feet. He's so relaxed.
Can you take one more, Mom?
Aha.
What is wrong with his... Okay.
Zobaczcie, jaka fajna korwetka.
can't pretend it don't feel right. Twisted truth, deja vu. And I've been down this road 'cause we've been here before. I'd be a fool to see this through. If you ain't trying, I don't want this anymore.
Oh my god.